Siemanko, tutaj Pablo, siódma pięćdziesiąt siedem, daily update. Euro-dolar, tak jak ostatnio. I co? Tak jak ostatnio zapowiadałem, że targetem, skoro wystąpiła obrona zleceń, jest ten szczyt. Dostajemy dzisiaj w nocy osiągnięcie tego szczytu. Czego się spodziewam tego jest teraz? Skoro osiągnęliśmy wcześniejszy cel, jakim był ten szczyt, możliwa jest teraz korekta, mniejsza, większa i dalszym celem wedle analizy mojej długoterminowej na eurodolarze jest, tak jak tutaj opisałem, dojście do tej strefy i kontynuacja ewentualnych shortów. Tutaj też pokażę to, że to zapowiadałem. Także ja codziennie dla uczniów pro, którzy są w akademii, opisuję to, jak zrozumieć wykres wedle mojej metodologii, jak ja to robię. No i tutaj opisywałem wszystko, strefy wyznaczałem, dawałem też jako cel. E, tutaj wszystko zanotowane ze strefą na potencjalne kupno, tak? I jak to wygląda po właśnie, e, już całym piątku, bo było to wrzucane zawsze o tej samej godzinie, koło ósmej rano, zawsze godzinę przed sesją wrzucam taki opis wykresu, e, dla uczniów, żeby oni wyciągnęli sobie z tego wiedzę. E, no i też mogli, e, sobie w praktyce zobaczyć, jak to na live, że tak powiem, wygląda, e, zastosowanie metodologii. Także, żeby nie było, że tak sobie gadam, e, film na YouTube teraz jest pięć razy w tygodniu. Hmm. Chyba że nie mam pomysłu, to ograniczam się do czterech. No bo nie zawsze jest co nagrać, czasami jest na rynku tak jak jest, że po prostu nie ma, yy, nie ma co powiedzieć, co się zapowiada, po prostu widać, że już sesja będzie raczej nie do handlu. Także co, tak to wygląda i przechodzę dalej do euro. Także jeśli chodzi o euro, tak jak mówiłem, spodziewam się dojścia do tej strefy, tutaj może rozegrać się korekta o ósmej zero zero, czyli za dokładnie minutę otwiera się Frankfurt. Ja Frankfurt nie handluję po otwarciu Frankfurtu, handluję dopiero po otwarciu Londynu, czyli o dziewiątej zero zero dopiero wchodzę w pozycję. Mój handel trwa od dwóch do trzech godzin, czyli wchodzę o dziewiątej do jedenastej, dwunastej, zamykam wszystkie pozycje intraday i to jest dla mnie tyle. Do tych czasów ograniczam, do tego czasu ograniczam swój trading. Handluję na interwale minutowym, także jeśli kogoś interesuje takie podejście do tradingu od strony praktycznej, to zapraszam na grupę. I co? W zasadzie tyle. Piszcie w komentarzach swoje prośby o analizę. To zrobimy kolejny przegląd rynków, tak jak standardowo w tygodniu, i pewnie pojawi się też film jakiś w tym tygodniu w podobnym stylu jak błędy w tradingu, które popełniacie. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o euro-dolara. Jeszcze kabel. Na kablu niefortunna sytuacja, czekałem bardzo długo na tą strefę, dokładnie na ten punkt tutaj z tą wyznaczoną linią. Pozycja miała być na standardowo na jeden do dziesięć. Tak jak zawsze handluję. Nie doszli mi do tej strefy, zabrakło ile tutaj, o, dokładnie dwa pipsy, także no, bywa i tak. Analiza skuteczna, trader nie zarobił. E, target osiągnięty i taka sama sytuacja na kablu, jak i na, na eurodolarze, tak. Osiągnęliśmy target, o którym mówiłem, zaliczyliśmy tutaj strefę moją premium.
Więc na dobrą sprawę spodziewam się, że możemy zobaczyć korektę. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o kabla, i tak to wygląda, jeśli chodzi o euro. E, te pary ze sobą kolerują, także e, w zasadzie ta analiza będzie bardzo podobna na dwóch walorach. Co? Tyle. Pozdrawiam serdecznie. Mówi dla Was Pablo. Dzięki za wysłuchanie i lecimy z nowym weekendem handlowym.